Kiedy twoje dziecko zarobi swoje pierwsze pieniądze na lody, wykonaj następujące czynności. Po pierwsze, zanim zdąży polizać swoje lody, wyrwij mu je i odgryź 20%. Po drugie, podczas gdy twoje dziecko wpatruje się w ciebie ze zdumieniem, weź kolejne 30% kęsa. Następnie daj mu resztę lodów i wyjaśnij, że to właśnie robi państwo z wszystkimi pieniędzmi, które ktoś zarabia i że tak będzie z każdym lodem, który kupi dla siebie. I że procent ugryzień można zmniejszyć, łapiąc gryzącego za rękę i żądając informacji, dlaczego bierze tyle kęsów. Jeśli każdy rodzic tak zrobi, jest nadzieja, że w tym kraju wyrośnie pokolenie ludzi, którzy rozumieją, że państwo nie ma własnych pieniędzy, ma tylko pieniądze podatników i że podatnicy nie tylko mogą, ale wręcz powinni pilnować, jak urzędnicy państwowi wydają ich pieniądze.